Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu: Dziś Pan, Bóg Twój, rozkazuje Ci wykonać te prawa i nakazy. Przestrzegaj ich, wypełniaj z całego swego serca i z całej duszy. Dziś uzyskałeś od Pana oświadczenie, iż będzie dla ciebie Bogiem, o ile ty będziesz chodził Jego drogami, przestrzegał Jego praw, poleceń i nakazów oraz słuchał Jego głosu. A Pan usłyszał to, a Pan uzyskał to, że ty będziesz, jak ci zapowiedział, ludem stanowiącym szczególną Jego własność i będziesz przestrzegał Jego wszystkich poleceń. On cię wtedy wywyższy we czci, sławie i wspaniałości ponad wszystkie narody, które uczynił, abyś był ludem świętym dla Pana, Boga Twego, jak powiedział. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Dzisiejsza Ewangelia, którą Pan Bóg nam ofiaruje, abyśmy ją rozważyli i medytowali, jest to fragment bardzo znany z Ewangelii nie tylko świętego Mateusza, ale z Ewangelii synoptycznych. Fragment, który nazywany jest Kazanie na górze. I to jest bardzo piękny kontekst tego kazania, ponieważ oczywiście ta treść dzisiejszego fragmentu jest niesamowita i warto o niej troszkę więcej powiedzieć, ale sam fakt kazania na górze pokazuje nam jedną, wiele rzeczy na pewno, ale jest jedna taka bardzo ważna rzecz.
Mianowicie, że Jezus przychodząc, wygłaszając to kazanie i przychodząc na ten świat, nie obiecuje nikomu jakichś sukcesów. Nie obiecuje łatwego życia, wygodnego. Ewangelia, którą słyszymy, szczególnie rozpoczynającą się od piątego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, mówiąca właśnie o tym kazaniu na górze, nie jest Ewangelią, w której to Jezus obiecuje: pójdźcie za mną, a odniesiecie sukces. Pójdźcie za mną, a inni będą was za to chwalić. Pójdźcie za mną, a będziecie, by, będziecie odznaczeni jakimś zaszczytem i, i, i obdarzeni wielką dumą, sławą w oczach innych ludzi. Nie, tak nie mówi Jezus. Jezus mówi wręcz coś przeciwnego. Mówi, że pójście za Nim jest krzyżem, jest konkretnym trudem, wysiłkiem, jest zmaganiem się ze własną pychą, z opinią drugiego człowieka, jest zmaganiem się z wygodnictwem, zmaganiem się z dumą, która towarzyszy niestety każdemu człowiekowi jako skutek grzechu pierworodnego. I pierwsze słowa, które Jezus wypowiada podczas tego kazania na górze, to oczywiście osiem błogosławieństw, które być może dobrze znamy, ale zaczyna się od tego. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Boże. Błogosławieni ubodzy w duchu. I można oczywiście w różny sposób spoglądać na całą treść kazania na górze, które Jezus wygłasza, ale to pierwsze zdanie rzuca niesamowite światło na całą treść tego kazania, ponieważ jakby chce Jezus nas napomnieć, że możecie być szczęśliwi wtedy, kiedy będziecie ubodzy w duchu. Cóż to znaczy być ubogim w duchu? Ubogim w duchu to jest ten, do którego należy Królestwo Boże zdecydowanie, jak słyszymy. Ale to jest również człowiek, który ma pokorę w sobie, który nieustannie troszczy się o to, aby jego serce było pokorne. O Maryi mówimy o tym, że jest pokorą, jest matką pokory, że jest pokorna. I Matka Boża, którą doskonale wiemy, jest uboga. Nie tyle uboga materialnie, ale uboga w duchu, to znaczy nie przypisuje sobie żadnych duchowych sukcesów, czy żadnych sukcesów um, życia pobożnego, ale wszystko ma u Boga, czyli Bóg jest tym, który właścicielem jej wszystkich poruszeń, czy jak to można inaczej nazwać. Myślę, że doskonale rozumiemy to słowo, że właśnie wtedy może, możemy być faktycznie i prawdziwie błogosławieni, szczęśliwi, jak Matka nasza Maryja, która jest uboga w duchu, I to nie jest ujmowanie jej czegokolwiek. Nie jest to ujmowaniem czegokolwiek Matce Najświętszej, ale jest to wywyższenie jej właśnie poprzez jej ogromną pokorę. Doskonale wiemy o tym, dlaczego tak zły duch nie lubi Maryi. Nie lubi to oczywiście delikatne słowo, ale dlatego, że jest ona pokorna, czyli posłuszna całkowicie Bożej woli, posłuszna Bożym słowom, posłuszna słowom Jezusa. I dzisiaj, kiedy patrzymy na ten konkretny fragment kazania na górze, który rozpoczyna się od tego wezwania błogosławieni ubodzy w duchu, nie sposób nie powiedzieć o tym, że jest niemożliwe spełnić słowa, których mówi Jezus dzisiaj, nie mając w sobie tego duchowego ubóstwa, które nie jest ubóstwem w sensie takim, że nie prowadzimy, nie rozwijamy życia duchowego, ale jest takim ubóstwem w sensie pokornej postawy, która całkowicie liczy tylko i wyłącznie na łaskę Bożą. I wtedy człowiek naprawdę w takiej pokornej postawie wobec Boga, wobec Jego mm, miłości, wobec Jego pełnej czułości słowa, może wypełnić dzisiaj ten fragment, który Jezus mówi do nas. A fragment jest bardzo skandaliczny wręcz. Otóż słyszymy, że Jezus rozpoczyna do nas dzisiaj w ten sposób. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. I to jest zdanie, które obnaża tą logikę ludzką. Tą logikę nie tylko ludzką, ale też logikę życia bez Boga. Słyszeliście, że powiedziano, że masz kochać i nienawidzić. I tak proponuje nam przeżyć życie na tym świecie, właśnie ten świat. Aby tych, którzy są dobrzy dla nas, szanować. Aby tych, którzy są dobrzy dla nas, miłować. Aby tych, którzy czynią nam dobrze, od których możemy spodziewać się zysku, aby ich miłować. A ci, którzy są zagrożeniem dla nas, zagrożeniem, nie wiem, pokoju, zagrożeniem finansowym, zagrożeniem jakimkolwiek, aby tych ludzi nienawidzić. I do tego jesteśmy zaproszeni. Tak, przez katechezę demona i przez ten świat. Dlatego Jezus mówi, słyszeliście, że tak was nauczono. Słyszeliście, że tak powiedziano, że tak wam wpajano od najmłodszych lat. Słyszeliście o tym. Tak. I dzisiaj możemy powiedzieć, niemalże każdy z nas może powiedzieć, tak, słyszymy o tym od najmłodszych lat. Że trzymaj z tymi, od których możesz się czegoś spodziewać. Trzymaj z tymi, inwestuj tam, gdzie może być zysk. Inwestuj tam pieniądze, gdzie może być zysk. Jałmużna? No nie, to, to nie ma zysku.
Inwestuj tam, gdzie możesz zarobić. Przecież gdy ktoś by zainwestował pieniądze na giełdzie w pewną, w pewną stratę, byłby uznany za człowieka przynajmniej niemądrego, delikatnie mówiąc. A tymczasem słyszymy o tym, że jałmużna jest tym, co może nam pomóc nawrócić się do Boga. Oczywiście to wszystko, co mówię, nie zabrania pewnej roztropności, nie zabrania wykorzystywania talentów do tego, aby prowadzić jakieś biznesy. Każdy je ma. Na pewno w jakiś sposób każdy ma swoje. I więc te talenty proszę wykorzystywać jak najgłębiej, jak najbardziej potrafię. Ale Jezus rozpoczyna dzisiaj to słowo mówiąc: słyszeliście, że powiedziano, że macie kochać i nienawidzić. Macie być tymi ludźmi, którzy jednocześnie kochają tych, którzy są dla mnie dobrzy i nienawidzą tych, którzy są dla mnie źli. I taki człowiek, który jest zaproszony od najmłodszych lat do tego, żeby kochać i nienawidzić, jest po prostu rozszczepiony. Bo jak można mieć w sobie tak skrajne uczucia, tak skrajnie postawy, tak skrajnie być człowiekiem wychowywanym do tak skrajnych postaw? To nie da się inaczej i jakby przeżywać swojego życia jak w kłamstwie. Nie da się inaczej przeżyć swojego życia w nienawiści, w miłości, jak będąc człowiekiem, który oszukuje i kłamie samego siebie. Bo jest niemożliwe być jednym i drugim, czyli miłośnikiem i tym, który nienawidzi. A my doskonale wiemy, kto jest ojcem kłamstwa. Ojciec kłamstwa jest tylko jeden, a przeciwieństwem kłamstwa jest prawda, a prawdą jest sam Jezus Chrystus. Dlatego dziś Jezus mówi, że to jest nieprawdą, że masz kochać i nienawidzić. Bo prawdą jest to, że masz miłować, wasz, masz miłować twoich nieprzyjaciół, modlić się za tych, którzy cię prześladują. I oczywiście nie znaczy to, że mamy tak biernie przyjmować krzywdę, która nam się dzieje. Ale to, co jest najważniejsze, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych. A więc moja miłość wobec nich wyraża się w modlitwie. Ma wyrażać się przede wszystkim w modlitwie za tych, którzy prześladują moje życie wieczne, prześladują moją wiarę, moją relację z Bogiem. Tak, mam się za nich modlić. Bądźcie doskonali, jak Bóg, Ojciec wasz jest doskonały. I ta metafora, która mówi o deszczu, ona nie stawia jakiejś interpretacji innej, jak to, że deszcz pada wszędzie.
Na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Tak zsyła deszcz Bóg Ojciec wasz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. I to słowo, ono pokazuje w formie obrazowej dla nas wszystkich, jak mamy być, jak jesteśmy zaproszeni do miłości, do modlitwy. W jaki sposób? No właśnie w taki sposób. Aby jak deszcz nie patrzeć na to, gdzie inwestujemy naszą, nasz czas modlitwy, gdzie inwestujemy nasz czas drugiemu człowiekowi. Czy tylko tym, którzy czynią nam dobrze, czy wszystkim? To jest ta miłość, do której wzywa nas Jezus, do której wzywa nas Bóg. Jeżeli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? No właśnie, a kimże byli celnicy? No zdrajcami. A komu czynili dobrze? No tym, którzy im czynili dobrze. Czynili dobrze na pewno okupantom rzymskim, którzy ich ustawiali w jakiejś dobrej pozycji. Ale czy to czynienie dobre, dobra celników było uczciwe i prawdziwe? Nie. Ono wiązało się tylko z tym, aby odnieść jakiś zysk, aby tylko odnieść jakąś korzyść. A więc jeżeli ja dziś modlę się tylko za tych, którzy są dla mnie dobrzy, to jestem jak celnik, który oszukuje swoich braci po to, aby uzyskać korzyść. Jeśli pozdrawiacie tylko tych braci, którzy was pozdrawiają, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Ci, którzy nie znają Jezusa, nie uśmiechają się do tych, którzy do nich się uśmiechają. Ci, którzy nie znają Jezusa, nie podadzą ręki tym, którzy im poda- podają rękę. Poganie to czynią, to znaczy ci, którzy nie są chrześcijanami. A my jako chrześcijanie jesteśmy zaproszeni, aby pozdrawiać, modlić się, życzyć dobrze tym, którzy nawet nam dobrze nie życzą. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. To jest to wyzwanie. I teraz wracając do tego punktu wyjścia, całego kazania na górze. Możemy jeszcze raz usłyszeć te słowa, które mówią: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Zatem jest niemożliwe wypełnić dzisiejszą Ewangelię bez modlitwy o pokorę naszego serca. Jest niemożliwe wypełnić chociaż pół tej Ewangelii bez pokornego serca, bez pokornego podejścia do tego, że mojego życia, do tego, że Bóg powołał mnie do tego, abym kochał. Jest niemożliwe.
I tak spójrzmy na to jeszcze raz w kontekście maryjnym. Jeszcze raz w kontekście tej, która wypełniła to słowo całkowicie. Ona może uprosić nam dziś łaskę pokornego serca. Ponieważ ci ubodzy w duchu okazują się być błogosławieni. Ci pokorni, którzy wypełniają to słowo, okazują się być błogosławieni, czyli szczęśliwi, pełniący wolę Boga. Pełniący wolę tego, który mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Jest to radość, której nikt i nic nie może odebrać. Jest to radość, która czeka wszystkich pełniących wolę Pana Boga. Miłość jest tym, co może przekonać. Doskonale o tym wiemy, że miłość w naszym życiu jest najważniejsza. I można wypowiadać wiele słów. I zapewne wiele słów pada dziś w świecie. Zapewne wiele słów słyszymy, ale chodzi o to, żeby to słowo o miłości stało się ciałem. Wyobraża ktoś sobie, aby mówić o miłości, a jednocześnie krzywdzić innych? Jest to przynajmniej głęboko niepoważne. Dlatego Jezus mówi dziś do nas w tej Ewangelii, w tymże kazaniu na górze, abyśmy miłowali naszych nieprzyjaciół, to znaczy, abyśmy byli pokorni, abyśmy przyjmowali grzeszników, abyśmy sami, otrzymując miłosierdzie, dawali je innym, abyśmy byli tymi, którzy modlą się za tych, którzy nas prześladują. Sam dał tego przykład na krzyżu. Wisząc na krzyżu, spójrzmy, Jezus woła do Ojca, modląc się, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czyli nie tylko prosi, aby im przebaczył, ale jeszcze usprawiedliwia. Usprawiedliwia, czyli miłuje tych nieprzyjaciół, którzy są nieprzyjaźnie mu nastawieni. Usprawiedliwia tego, który robi mu krzywdę. Usprawiedliwia, bo jest nieświadomy. Usprawiedliwia, ponieważ ten, który krzywdzi go, wie o tym, że jest w amoku, jest opętany pokusą tego świata. Jest zwiedziony przez szatana. I dziś również zaprasza nas do tego, abyśmy tak spojrzeli na tych, którzy nas otaczają. Być może są wiele razy nieprzyjaźni dla nas, dla chrześcijan, dla katolików. Być może wiele razy prześladują Twoją wiarę, Twoją miłość do Boga. Przebacz im, módl się za nich i usprawiedliwiaj.
Nie jest to możliwe, jeżeli ktoś ma pyszne serce. Ale taka postawa rodzi szczęście. Prawdziwe błogosławieństwo. Zatem módlmy się dziś o pokorę, abyśmy mogli to słowo uczynić w swoim życiu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.